Szanowni Państwo, chciałem bardzo serdecznie zaprosić wszystkich Państwa na niedzielę, najbliższą niedzielę, do Kozłówki. O godzinie 13 w kaplicy pałacowej odbędzie się uroczysta msza święta, która zainauguruje nasze obchody. Podczas tego spotkania w kaplicy będziemy mieli szansę wysłuchać także krótkiego wykładu pana profesora Mieczysława Ryby na temat roli powstania styczniowego w drodze do polskiej niepodległości. Odbędzie się także piękny koncert pieśni powstańczych. Następnie udamy się do parku pałacowego, gdzie będzie odtworzony powstańczy obóz, składający się z kilku takich stanowisk, jak kuźnia powstańcza, jak kuchnia powstańcza, jak szpital i stanowisko dowodzenia. Każdy z nas, kto pojawi się wtedy w Kozłówce, będzie mógł zobaczyć, jak wyglądało życie obozowe powstańców styczniowych. O godzinie mniej więcej 16 odbędzie się inscenizacja bitwy z oddziałami rosyjskimi. Nastąpi salwa. Będą to, myślę, bardzo ciekawe rzeczy, atrakcyjne i dla młodych, i dla starszych. Serdecznie zapraszam.
Czyli będzie można również skosztować regionalnych potraw, bo chyba panie z kół gospodyń wiejskich również będą.
Myślę, że tak. Koła gospodyń wiejskich z okolicznych miejscowości, Skrobowianki i Starościanki, przygotowały dużo ciekawych, smacznych przede wszystkim potraw i jestem przekonany, że wszyscy uczestnicy, którzy z nich skorzystają, będą zadowoleni. Staramy się pamiętać o wszystkich ważnych wydarzeniach narodowych, a tak się składa, że nasze położenie Kozłówka jest bardzo blisko siedziby tego oddziału, który był bardzo istotny dla powstania styczniowego. Nazywał się Ćwieki, od pseudonimu swojego założyciela i dowódcy, pana Kajetana Cieszkowskiego, pseudonim właśnie Ćwiek, który zorganizował w Starościnie przylegającym do nas ten cały oddział, który jeden był z najlepiej wyposażonych, najlepiej przygotowanych do prowadzenia walk powstańczych i faktycznie bardzo długo toczył swoje walki. Zapraszamy tych wszystkich z Państwa, którzy znajdą trochę czasu, aby oddać hołd powstańcom styczniowym, którzy 162 lata temu podjęli nierówną walkę o naszą niepodległość.
Dziękuję za rozmowę.